Cześć moi kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. E, Dzisiaj zapraszam Was na filmik pod tytułem Gadżety kobiety, czyli coś, co tak naprawdę każda z nas powinna mieć, a uważam, że te rzeczy, które pokażę, to na pewno każda z Was e, już ma. Dlaczego taki filmik? Dlatego, że ja e, może nie jestem aż taką ogromną gadżeciarą, ale zaliczam się do osób, które lubią gadżety, które lubią różne fajne rzeczy i tak jak nasi faceci mają multum gadżetów, bo mają e, telefony, smartfony, iPhony, Xboxy, PlayStation, e, maszynki do golenia, słuchajcie, nawet szczoteczki elektryczne, tak my kobiety także mamy swoje gadżety, coś co bardzo lubimy, takie rzeczy, z którymi na co dzień się nie rozstajemy i które na pewno bardzo ułatwiają nam nasze życie codzienne. Także dlatego ten filmik, ponieważ bardzo często mamy problemy z zakupieniem jakichkolwiek prezentów na urodziny, na imieniny, bądź na jakieś większe uroczystości dla naszych mam, dla naszych koleżanek, dla naszych przyjaciółek, dla naszych sióstr, po prostu dla kobiet. Także dzisiaj chciałabym Wam pokazać gadżety, jakie ja posiadam, coś dzięki czemu moje życie jest łatwiejsze, rzeczy, bez których ja tak naprawdę już chyba, słuchajcie, nie mogłabym funkcjonować. Mam tu kilka kategorii. Mm, Troszeczkę rzeczy będzie takich naprawdę, które wydaje mi się, że każda z Was ma, no ale mam nadzieję, że miło spędzicie razem ze mną czas. Wpadł mi taki pomysł do głowy, mam nadzieję, że Was nie zanudzę i że na pewno, jeżeli czegoś ewentualnie nie macie, to na pewno sobie coś z tych rzeczy zaczerpniecie bądź zakupicie swoim najbliższym koleżankom, mamom, siostrom, babciom na prezent. Także moi drodzy, nie przedłużając, jedziemy. Ja tutaj wszystko sobie położyłam koło mnie, żeby nie było. Pierwsza rzecz, o której już wszyscy wiecie, bo pisałam o tym i na blogu, e, i na moim kanale, dużo, e, dużo razy ta rzecz się pojawiała. Jest to oczywiście nic innego jak moja ulubiona buteleczka e, z filtrem, e, którą ostatnio wyhaczyłam na promocjach. Ja za nią zapłaciłam dziesięć funtów e, w John Lewisie, natomiast ta buteleczka, jeżeli teraz poszukacie dokładnie, jest na promocjach. Możemy ją dostać nawet za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także za sześć funtów. Uważam, że cena jest po prostu super i bardzo warta. Jeżeli na temat tej buteleczki jeszcze nie słyszałyście, na dole podlinkuję Wam link do mojego bloga, tam jest cała recenzja na temat tej butelki, natomiast ja uważam, że ona mi strasznie ułatwia życie, bardzo ją lubię i tak naprawdę się z nią nie rozstaję, cały czas mam ją przy sobie w torebce. Jeżeli zabraknie mi wody, szukam pierwszej lepszej toalety bądź pierwszego lepszego kranu i po prostu dolewam sobie do niej wodę. Także wydaje mi się, że to jest fajny gadżet, coś co dużo kobiet na pewno by chciało mieć, albo <laughs> dla wielu z nas by ten gadżet się po prostu przydał. Dobra, słuchajcie, ja nie zaplanowałam sobie tego wcześniej i po prostu nie wiem, gdzie mam te wszystkie rzeczy odkładać. Ale dobra, jedziemy dalej. Jeżeli przy takim gadżecie, kolejna rzecz, i tutaj chciałabym Was poprosić o radę, to jest prostownica. I zobaczcie na moją prostownicę, aż po prostu wstyd Wam ją pokazywać. Jutro jadę na zakupy, żeby zakupić sobie nową. I tutaj oczywiście prośba do Was. Jeżeli polecacie jakieś fajne prostownice, które świetnie prostują, które są naprawdę dobre, to piszcie mi koniecznie na dole, ponieważ ja jutro nastawiam się na kupno nowej prostownicy. Moja prostownica została zakupiona w T K Maxie. Jest ona z...
Maplin Richards, coś takiego. Jest taka fajna różowa i służyła mi naprawdę, naprawdę długo. Ale że mój Krzysztof czasem lubi sobie podprostować grzewencję, to po prostu używał ją po żelu do włosach albo po gumie i zobaczcie, co się z nią stało. No po prostu poprzypalała mi się i z tej, i z tej strony. Ona jeszcze prostuje, ona jest w porządku, bardzo fajnie prostuje włosy, nadaje im taki fajny look, no ale y, postanowiłam, że kupię coś, y, coś nowego i coś innego. Także to na pewno niezastąpiony gadżet każdej z nas. Jeżeli nie prostujecie włosów na co dzień, na pewno prostujecie je właśnie raz na jakiś czas, czy na jakieś większe wyjścia, czy na jakieś uroczystości. Także uważam, że prostownica to jest gadżet, który każda z nas powinna mieć, a z takiego prezentu, jeżeli macie troszeczkę więcej pieniążków, to na pewno każda z nas by się bardzo ucieszyła. Dlatego jeżeli macie jakieś fajne propozycje na prostownicę, jeżeli jakieś polecacie, to koniecznie napiszcie mi pod filmikiem, bo ja jutro lub pojutrze, w zależności kiedy wstawię ten filmik, mam ochotę się po prostu wybrać i kupić sobie coś nowego. Także prostownica do włosów, u mnie gadżet do codziennego użytku numer dwa. Następna rzecz, jeżeli jesteśmy przy takich tutaj oto gadżetach do stylizacji naszych włosów, tutaj też nic odkrywczego, po prostu sobie pomyślicie, Matko Święta pokazuje suszarkę. Ale nie o tym chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć, żebyście zainwestowały naprawdę w dobrą suszarkę, troszeczkę droższą niż te zwykłe, ponieważ to jest także raj dla naszych włosów. Ja ją dostałam na święta. Jest to suszarka Tresse Philipsa dla firmy Tresemme i muszę Wam powiedzieć, że no jest świetna. Chłodzi, nastawiamy, czy ja w tym takich rzeczach to nie jestem dobra, ale tak. Ma prześwietny tutaj pipek do chłodzenia, czyli jest plus, możemy suszyć nasze włosy bardzo, bardzo zimnym powietrzem, jakie po prostu sobie nastawimy. Mamy także, żeby nasze włosy się nie puszyły i żeby tak zwana szopa nie wytwarzała się z naszych włosów. Także nastawiamy ją na różne temperatury, więc jest coś naprawdę fajnego. W dodatku świetnie wygląda, ma bardzo fajne niebieskie światełko tutaj, takie wręcz ultrafioletowe. Ale nie o tym mowa, moi drodzy. Ja jeszcze przed świętami, dopóki nie dostałam tej suszarki, używałam zwykłej, najprostszej suszarki. Malutkiej, której po prostu suszenie moich włosów zajmowało mi do pół godziny. I uwierzcie, mam krótkie włosy, nie mam gęstych włosów, natomiast męczyłam się strasznie z tą malutką suszarką i to mnie przysparzało o ból głowy, więc poprosiłam Mikołaja na święta o dobrą suszarkę. Także uważam, że dobra suszarka jest to świetny gadżet, taki, który nam będzie potrzebny do codziennego użytku, ponieważ włosy myjemy albo codziennie, albo co kilka dni. Także dobra suszarka to jest także e, największy przyjaciel każdej z nas, każdej kobiety, czyli gadżet numer trzy e, uważam za zaliczony do moich gadżetów. Gadżetów, gadżetów. Jest to oczywiście suszarka, tak? E, jeżeli tak jesteśmy przy stylizacji naszych włosów, następna rzecz, którą dość dawno nie, dość dawno kupiłam, ponieważ ja wcześniej nie używałam, jest to lodów, lodówka. Jest to lokówka do włosów. Wygląda ona tak.
Wygląda ona tak, słuchajcie. I ja chciałam kupić sobie tą stożkową. I też tutaj pytanie do Was, co sądzicie, czy taka lokówka jest lepsza, czy ten tak zwany stożek, gdzie po prostu nie mamy tego, tego tutaj czegoś takiego. Czyli sam stożek, że zawijamy nasze włosy po prostu na sam stożek. Ona się nagrzewa, słuchajcie, do dwustu dziesięciu stopni. Możemy moc zwiększyć, zmniejszyć i uważam, że lokówka to także jest niezastąpiony gadżet każdej z nas, ponieważ yy, ja na przykład raz na jakiś czas lubię sobie zrobić jakieś fajne, bujne loki, na przykład na jakąś uroczystość, czy na jakąś imprezę, a czasem nawet na co dzień, także lokówka, uważam, nada się tak samo na prezent dla naszej przyjaciółki, jak dla naszej siostry, a nawet dla naszej mamy. Więc to jest kolejny gadżet bardzo uniwersalny, który na pewno uważam, że większość z Was w, to, w swoim domku posiada. E, ups, następny gadżet, o którym chciałam Wam powiedzieć, ja go cały czas trzymam jeszcze w pudełku, ponieważ nie znalazłam y, na niego, na nie miejsca. E, są to wałki termalne z Nicky Clarks. I ja ich Wam nigdy nie pokazywałam, ponieważ już nie chciało mi się tego rozpakowywać. Ale już Wam powiem, słuchajcie, wałeczki wyglądają tak, one są opakowane w takim bardzo fajnym futerale, wręcz bardzo przenośnym, możemy je wszędzie ze sobą zabrać. I już Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda w środku, tylko nie chcę tego y, rozwalić. W środku wałki wyglądają tak, mamy czerwone i czarne, górę i dół. Y, podłączamy y, po prostu y, naszą wtyczkę do kontaktu, wałki z dołu się nagrzewają y, przez około dziesięć piętnaście minut i wtedy możemy je sobie fajnie założyć y, na nasze włoski. Jeżeli chodzi o te wałki, one na pewno nie dają żadnych loków. One fajnie, jeżeli chodzi o moje włosy, w moim przypadku te wałki termalne prześwietnie podnoszą moją fryzurę, naprawdę. Dodają objętości, do tego jeszcze jak spryskamy czymś albo dodamy jakiś puder zwiększający objętość naszych włosów, to po prostu fryzura jest jak ta lala. I muszę Wam powiedzieć, że byłam sceptycznie nastawiona, po prostu któregoś pięknego poranka wybrałam się do Bootsa i mówię, a spróbuję. I jestem bardzo zadowolona, naprawdę, służą mi dość często, jeżeli chodzę w rozpuszczonych włosach i mam czas, to, to, to zawsze sobie robię włosy na te wałki, także wałki termalne, termalne, termiczne, jeden czort, jak to się mówi, także gadżet, który, który, który polecam bardzo gorąco wszystkim kobietkom. Okej. I przechodzimy dalej. Jeżeli mowa o włosach, no to oczywiście tutaj też już dużo nie będę mówić. Tangle Teezer, ja uważam, że to jest taki fajny, fajny gadżet, jeżeli chodzi o nasze szczotki do włosów. Do tego jest naprawdę bardzo, bardzo dobry, bardzo zachwalany, jeżeli chodzi o mnie, ja uwielbiam i już czaję się, żeby dokupić sobie inny kolorek, albo taką mniejszą po prostu, bo są też mniejsze wersje, które możemy sobie schować do torebki, na przykład jeżeli gdzieś wychodzimy do pracy, albo wybieramy się gdzieś w podróż, taka składana mała wersja. Także Tangle Teezer wygląda gadżeciarsko, wygląda fajnie i naprawdę służy nam na, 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 na kilka dobrych lat, bo szczotka jest y, kapitalna. E, dobra, kolejna szczotka, jeżeli nie Tangle Teezer, troszeczkę tańszy odpowiednik. E, jak wiecie, ja lubię wszystko, co, to, co, co jest słodkie, co jest kolorowe, co jest różowe i mam tutaj też taką szczotkę, która po prostu, jak na nią patrzę, to poprawia mi humor. I teraz możecie pomyśleć, Matko Święta, co ona wygaduje, szczotka poprawia jej humor. Ale moi drodzy, taka jest prawda.
Szczoteczkę kupiłam w T K Maxie, tam jest naprawdę dużo bardzo fajnych szczotek i muszę Wam powiedzieć, że ta szczotka sama w sobie jest fajna, ona wcale nie ciągnie moich włosów, jest praktyczna. Zanim kupiłam jeszcze Tangle Teezer, to tą szczoteczkę właśnie używałam i mogę ją bardzo gorąco polecić. Także jeżeli szukacie takich szczotek, są dostępne w T K Maxie i naprawdę ceny są niewielkie, a szczotki, słuchajcie, bardzo fajnie rozczeszują nasze włosy i muszę Wam powiedzieć, że nawet o, robią taki fajny taki fajny odgłos podczas czesania. Także szczotka to jest na pewno fajny gadżet y, dla kobiety. Y, I jedziemy dalej. Co ja tutaj jeszcze mam? Kolejna rzecz, o której też dużo... Ojejku, czekajcie, poprawię sobie grzewencję. Y, kolejna rzecz, o której też dużo nie trzeba mówić, jest to elektryczna szczoteczka. I tutaj także, ja Wam nie mówię o tym, bo, bo pewnie połowa z Was, wszyscy raczej mają szczoteczki elektryczne. Ja po prostu mm, uważam, że jest to fajny gadżet na prezent. Fajny gadżet dla tych osób, które jeszcze nie mają. Ja Wam muszę powiedzieć, że dzięki tej szczoteczce, jest to Oral-B z Brauna, moje zęby naprawdę świetnie się poprawiły, są w dobrej kondycji, byłam u dentysty, wszystko jest z nimi ok. I naprawdę dużo, dużo ułatwiły pielęgnację mojej jamy ustnej i jak ja już mówiłam Wam wcześniej, do tego pasta wybielająca, no po prostu marzenie. Także jeżeli jeszcze nie macie, spróbujcie, kupcie sobie nawet tą tańszą alternatywę, nie musi to być od razu jakaś nie wiadomo jaka Philipsa czy Brauna, po prostu jakąś tańszą alternatywę spróbujcie, może akurat Wam się spodoba, a jest to rzecz, którą fajnie zabrać nawet ze sobą, bo nie zajmuje naprawdę nam e, dużo miejsca. Także to to. E, Jeżeli jesteśmy przy takich rzeczach pielęgnacyjnych, tutaj wyskoczę e, jak Filip z Konopi i pokażę Wam depilator. A co? Moi drodzy, depilator. Kiedyś nie było depilatorów, musiałyśmy się golić yy, zwykłymi, jak ja to mówię, ży żyletkami, nożyczkami, maszynkami yy, i ja Wam powiem, że ja przy tej, yy, przy tej, przy tej opcji zostaję. Yy, dostałam kiedyś od Krzysztofa taki oto depilator z Philipsa i muszę Wam powiedzieć, że no niestety nie mogę się do niego przekonać. I tutaj pewnie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jak ja to mówię, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że jest pięćdziesiąt procent zwolenników za depilatorem, które nie wyobrażają sobie swojego życia bez depilatora i golenia nóg, bo, bo jest to dla nich coś fajnego. I też jest dużo osób, które woskują nóżki. Ja do takich nie należę, bo ja się strasznie boję wosku i, i depilacji woskiem. Natomiast ja używam po prostu zwykłej pianki do golenia i tak jak ja to mówię, maszynki, takiej zwykłej maszynki do golenia i to jest dla mnie najlepsza alternatywa, jeżeli chodzi o golenie nóg. Natomiast wiele razy próbowałam się do niego przekonać i powiedzcie mi, może Wy macie jakieś sposoby na to, żeby ta depilacja aż tak strasznie nas nie bolała. I ja wiem, że tutaj jest jeszcze taka zapewne pomocnicza wkładka, ale muszę Wam powiedzieć, że nawet z nią ta depilacja jest po prostu straszna. Strasznie bolą mnie nogi i, i ja wiem, że później raz próbowałam, słuchajcie, i naprawdę ten efekt ogolonych nóg, te włoski nam odrastały dopiero po jakimś tygodniu, po dwóch, także spokojnie można było latem Taki... Tak, masło maślane. E, efekt utrzymuje się do dwóch tygodni, ale ten ból po prostu jest dla mnie masakryczny. I jeżeli chodzi o depilator, ja nakładam sobie tą nakładkę e, bardzo delikatną, a jak wiadomo, ona naszych włosków nie wyrywa z cebulkami, więc, e, więc to jest bez sensu. Także jak na razie ja zostaję przy, przy maszynce i przy piance do golenia nóżek, natomiast jeżeli Wy lubicie depilatory, to, to każdy bądź jaki depilator będzie fajnym prezentem, a także możecie sobie zakupić, bo jeżeli lubicie, jesteście odporne na ból i Wam to wcale nie przeszkadza, tak na przykład jak moja mama, ona uwielbia depilatory i jest wdzięczna, że ktoś coś takiego wymyślił. Także powiedzcie mi, może macie jakieś, nie wiem, czary mary na to, żeby ta depilacja nóg właśnie depilatorem mniej bolała. Ja z chęcią naprawdę posłucham i z chęcią się dowiem. Także to to, jeżeli chodzi o depilator. Kolejna rzecz. I tutaj tak szybciutko, jak wiecie, są te Clarasoniki do twarzy, bądź szczoteczki do naszej twarzy. Ja coś takiego kupiłam już jakiś czas, one były dostępne w Bootsie i w Superdrugu. Jest to firma Neutrogena i słuchajcie, tu Wam pokażę, jak pani sobie czyści tym czymś buzię. I jest to nic innego, jak takie fajne jajeczko. Z tym jajeczkiem przychodzą do nas, znaczy przychodzą, możemy je sobie kupić w sklepie, takie małe białe waciki. I co robimy? Taki wacik, on jest już nasączony tonikiem, jakimś tam tonikiem, już nie będę wnikała jakim, ale jest nasączony tonikiem. Co robimy? To przy, przyklejamy go mocno tutaj na naszą, na naszą, przyklejamy go na górę i włączamy. Zobaczcie, jaki on wydaje odgłos. I wtedy przykładamy to do naszej buzi i czyścimy naszą buzię. Ja Wam powiem, że to jest fajne, ja za to zapłaciłam dziesięć czy dwanaście funtów, ale już muszę Wam powiedzieć, że raz na jakiś czas podczas swojej pielęgnacji twarzy ja to tak zwane jajeczko, jak ja na to mówię, aczkolwiek to chyba jajeczka nie przypomina, ja to używam do swojej pielęgnacji twarzy i muszę Wam powiedzieć, że tak fajnie buzia wibruje, fajnie jest oczyszczona. Natomiast jeżeli chodzi o te pady, o te waciki, no to te waciki oczywiście możemy dokupywać sobie oddzielnie. I zobaczcie, tutaj wytwarza się taki płyn, nie wiem, czy zobaczycie, taki troszeczkę żółty. I jeżeli my włączymy ten taki wibrator, to ten płyn się rozpuszcza i wytwarza pianę na naszej buzi. Także taki fajny gadżet, ja uważam, do pielęgnacji twarzy, yy, bardzo fajny, bardzo przydatny, polecam w Bootsie i Superdrugu, jeżeli macie ochotę, to wypróbujcie, bo na pewno yy, bardzo fajnie działa, bardzo fajnie zmniejsza nam pory, no bo oczywiście ta wibracja elektryczna dużo tutaj daje. Także coś takiego, co ja od siebie mogę Wam bardzo gorąco polecić. E, dobra, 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 szybciutko. E, teraz szybciutko, teraz szybciutko. Kolejna rzecz, telefon. Ja mam akurat iPhone'a trzy G S i tutaj Wam już pokażę. Jest to także coś, z czym ja się nie rozstaję w dniu codziennym. Jest to rzecz, z którą ja robię po prostu wszystko. I nie mówię tutaj kupujcie sobie iPhony, czy tam w ogóle zainwestujcie w nie pieniądze. Nie, chodzi mi po prostu o jakiś smartfon. Wiadomo, my jesteśmy gadżeciary i ja uważam, że taki fajny smartfon to jest bardzo fajna opcja.
na to, żeby po prostu mieć go na co dzień, tak? Bo on jest przydatny do wszystkiego. Ja z iPhone'em robię wszystko. Także iPhone jak najbardziej jest to chyba, wydaje mi się, jeden z najlepszych telefonów. Są świetne także Samsungi, są świetne BlackBerry, H T C, także, także smartfon to też jest nasz chyba nieodzowny przyjaciel. Także to to. Jeżeli już tutaj o, o smartfonach i iPhone'ach, jeżeli jesteście gadżeciary tak jak ja, to na pewno wielką radość Wam sprawią także, słuchajcie, obudowy na telefon. Mój ostatni nabytek to jest taka fajna panterka. Tutaj mam misia, którego polecała Rock Glam Princess, w którym się po prostu zakochałam i zamówiłam na eBayu. I taka zwykła różowa guma. Także świetna rzecz, świetna alternatywa, na przykład na prezent. Możecie podpatrzeć, jakie telefony mają wasi znajomi, wasze znajome, no i coś takiego kupić. Uważam, że świetny prezent za niewielkie naprawdę pieniążki. No a że ja jestem gadżeciara, to po prostu uwielbiam takie rzeczy, słuchajcie. Dobra, jak iPhone, to ja jestem dziewczyna, która uwielbia tablety. Zastanawiałam się wcześniej nad zakupem tableta, no i mój kochany Krzysztof kiedyś zabrał mnie po prostu na zakupy i postanowiliśmy, że zamiast zwykłego tableta kupię iPada. Także iPad to jest rzecz, przez którą ja zrezygnowałam z komputera stacjonarnego, z netbooka, z laptopa i teraz po prostu nie wyobrażam sobie, słuchajcie, życia bez tego oto gadżetu, bez tego oto iPada. Ja Was tutaj także nie namawiam, tylko po prostu mówię, jakie gadżety ja mam, jakie ja lubię, co się u mnie sprawdza. Są alternatywy na tablety, popatrzcie sobie, fajny prezent, jeżeli macie dużo pieniążków na przykład dla kogoś przeznaczonych, no to tablet, myślę, że każda z nas by się bardzo ucieszyła. Także tablet to jest kolejny taki gadżet, który, który ja y, mam i który ja lubię. Kolejna rzecz, był o tym oddzielny filmik, także wrzucę Wam na dole, jest to Travalo Atomizer, y, czyli oczywiście mój przyjaciel y, do przenoszenia perfum, który znajduje się zawsze w mojej torebce i naprawdę chwała Bogu dla tego, który, kto wymyślił ten Travelon, bo jest to naprawdę świetna alternatywa, żeby nie nosić ze sobą ciężkich flakoników z perfumami. Także recenzja Travelona będzie oczywiście na dole, będziecie mogły sobie obejrzeć filmik, bo już taki nagrałam. To jest kolejny gadżet, który uwielbiam. I jeżeli jesteśmy już przy takich gadżetach, tutaj wyskoczę, słuchajcie, z zegarkami, czyli zegarki, błyskotki, to co Bugi bardzo, bardzo, bardzo lubi. Tutaj mam jeszcze jeden na ręce. Świetny prezent dla każdej z nas, czy dla cioci, czy dla babci, czy dla siostry, dla kogokolwiek. E, myślę, że zegarek to jest też taki gadżet, który każda z nas zawsze e, powinna mieć, który na pewno każda z nas ma, tak samo jak faceci. Oni także lubią, e, słuchajcie, zegarki. Także zegarki to jest kolejny, kolejny gadżet, który każda z nas na pewno ma. I przechodzimy szybko do końca. Taram, jeżeli chodzi o rzeczy kuchenne, jest to waga kuchenna, bez której ja już teraz, będąc na diecie, nie wyobrażam sobie swojego życia. Ważę sobie tutaj wszystko, ważę sobie mięsko, ważę rybkę, ważę sobie nawet ryż i kaszę i w ogóle makaron. Także taka tania, pięć funtów, trzy funty, cztery funty. W Polsce także takie wagi elektryczne są bardzo tanie, a naprawdę bardzo pomocne. I moi drodzy, ostatnia rzecz, której nie mogłam przytachać Wam z kuchni, bo jest za ciężka, ale mogę Wam pokazać.
Coś dla wszystkich kawoszy. Ja tutaj przyniosłam kawę, słuchajcie, i wrzuciłam sobie do niej troszeczkę mięty. Ja może nie jestem strasznie dużym kawoszem, natomiast uwielbiam kawy, e, które... Dzwoni mi telefon, ale nie będę już wstawała, pewnie zaraz się ktoś rozłączy, a ja oddzwonię. Ale mniejsza o to. Słuchajcie, ja może nie jestem aż taką wielką kawoszką, natomiast jeżeli chodzi o kawę, ja uwielbiam kawę ze Starbucksa, kawę z Costy, kawę po prostu z kawiarni. Nie lubię kawy sypanej, nie lubię kawy nawet rozpuszczalnej. Lubię taką kawę, którą, która, która fajnie wygląda, fajnie pachnie i w której jest zdecydowanie większa zawartość mleka. I tutaj przyniosłam Wam kawę latte. A dlaczego tutaj o kawie? Ponieważ jesteście, jeżeli jesteście takimi, takimi kawoszkami, czy lubicie kawę z kawiarni, to ja Wam chciałabym polecić ekspres do kawy Tassimo, który ja po prostu uwielbiam i który naprawdę odmienia nasze życie i sprawia, że mój poranek wygląda naprawdę fajnie, że mnie pobudza. Chodzi tutaj o właśnie o ekspres do kawy z Tassimo. Ja Wam go oczywiście pokażę, wrzucę Wam, jak zrobić taką kawę już zaraz po filmiku i pokażę Wam zdjęcia, jak ten ekspres wygląda. Nie jest drogi, naprawdę. Ja go wiozłam, słuchajcie, z Polski, będąc w czerwcu na holidayu, my z Krzyśkiem wieźliśmy ten ekspres do Polski, z Polski, ponieważ jest na pewno troszeczkę tańszy niż tutaj w U K. Także jeżeli lubicie dobrą kawę, jeżeli lubicie kawę z kawiarni, ze Starbucksa, z Costy, a nawet już pojawiły się kapsułki, bo to jest, zapomniałam Wam powiedzieć, że to jest po prostu ekspres do kawy na kapsułki i pojawiły się kapsułki z kawą z Costy, także świetna alternatywa, nie musimy iść do kawiarni Costa, możemy sobie zrobić kawę z Costy w domu. Także Tassimo na kapsułki, gadżet dla wszystkich kawoszy. Jeżeli nie ten ekspres, to na pewno inny, jeżeli jesteście kawoszami. Polecam z całego serducha, bardzo gorąco. No i moi drodzy, ja już idę rozkoszować się swoją kawą. Pod filmikiem dam Wam wszystkie linki, jeżeli chodzi o ekspres do kawy i jak taką kawę wykonać, to oczywiście zaraz po filmiku wszystko Wam pokażę. Po tym, jak się z Wami pożegnam, będziecie mogły zobaczyć, jak zrobić sobie dobrą kawę przy pomocy właśnie tego ekspresu. Moi drodzy, dwadzieścia minut za nami. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas i że te gadżety przynajmniej w jakiś sposób Wam pomogą, jeżeli chodzi o, o prezenty dla swoich najbliższych bądź dla siebie. Także to tyle, jeżeli chodzi o moje gadżety. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco. Buziaczki i do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa!
What you, what you, what you, what you know? What you, what you, what you, what you know? What you, what you, what you, what you know? What you, what you, what you, what you know? I'm giving you reasons. I'm giving you reasons. I'm giving you reasons to tell somebody what they should know. I'm stepping out with a beta kind of music that'll make you dance when you hit the It's a brand new sound straight from me. Sizzling hot and it's unique. So test this beta out and pass the word around. This beta rhythm's going down, going down. Now I told you what you what you need to know. Now I told you what you what you need to know. Now I told you what you what you need to know. Now I told you what you what you need to know. So now let's take it to the streets.